Dzisiaj w odcinku mnóstwo informacji o Assassin's Creed Valhalla, jak i o ogromnym rekordzie graczy w Warzone, Wiedźminie za darmo, no i troszkę o Cyberpunku. Witam na Lootboxie, standardowo wszystkim bardzo dziękuję za pozytywny feedback, stukło nam okrągłe trzy tysiące subów, jaramy się niesamowicie. No to jak, kiedy te cztery K? Jako że lajki trzeba jakoś wyżebrać, to powiedzmy trzydzieści łapek i zrobię dziesięciominutowy odcinek z kamerką. Co wy na to? Dobra, zaczynajmy. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Gra, na którą czeka chyba każdy Polak nazywający siebie patriotą. Już niedługo, bo jedenastego czerwca będziemy mogli ujrzeć wielkie wydarzenie C D Projekt Red nazwane Night City Wire, na którym pewnie zobaczymy dużo nowości, a przede wszystkim wyczekiwany gameplay z produkcji. Ale to nie jest tematem dzisiejszego odcinka. Dostaliśmy informację, że w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem pojawi się samochód nawiązujący do słynnej serii Mad Max. Deweloperzy opublikowali na social mediach wideo prezentujące pojazd inspirowany filmem Na drodze gniewu. Dla niektórych lepsza nazwa to jest Fury Road, czyli kinowym hicie z Tomem Hardym w roli głównej. Produkcja obchodziła swoje piąte urodziny, więc C D postanowił taki prezencik dla nich przygotować. Ale to nie tylko luźne nawiązanie, samochód Maxa ma też podłoże fabularne. Pojazd został nazwany River i zbudował go gang Wright, wykorzystując części z Quadry typu sześćdziesiąt sześć. Jakby ktoś nie wiedział, to Quadra typu sześćdziesiąt sześć to jest to autko z poprzedniego gameplayu. Fajna akcja, mi się podoba i na pewno sobie nim pojeżdżę, jeżeli oczywiście się będzie dało. Zostańmy przy temacie rodzimego studia i przyjrzyjmy się bliżej potencjalnemu, darmowemu Wiedźminowi na Epic Games. Jak mówią plotki, kolejną darmową grą miałby być Wiedźmin trzy Dziki Gon w edycji gry roku, czyli ze wszystkimi D L C, Serce z Kamienia i Krew i Wino. Ostatnio dostaliśmy G T A pięć, co rozwaliło system Epica w drobny mak. Czy to w ogóle możliwe, że postawią na białowłosego w następnej kolejności? Mi osobiście wydaje się, że nie. Niby dostaliśmy kilka informacji z dobrych źródeł, ale ciągle to są tylko plotki. Mamy też screena, na którym widzimy Arka, Borderlandsy i Cywilizację sześć, które w przyszłości pojawią się w darmowej ofercie Epica na pewno. Dodatkowo Wiedźmin trzy jest teraz na przecenie w Epic Store, co bardziej neguje darmowego Geralta w następnym tygodniu. Ale jeżeli by się tak stało, że Wiesiek będzie za darmo, to dopiero za tydzień, dwudziestego pierwszego maja o godzinie dziewiętnastej zero zero. HusKerrs, Dougie's Row, Tep i Symphony pobili światowy rekord zabójstw w Call of Duty Warzone. Teamowo zdobyli aż sto dwadzieścia jeden fragów. Dotychczasowy rekord wynosił sto trzynaście fragów. Robi to wrażenie, co? Obczajcie najlepsze akcje, a cały mecz macie w opisie.
Bunch of people launch it up.
Car.
Yeah, I will, I will.
Trolling.
I cracked him, I cracked him.
I'm hopping right here.
Dead, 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 dead.
I bet you we go bone T guys.
Bone, bone.
Yeah, dude, I bet you there's a hell of people down
I got one, I got one.
Gotta be.
Got two. On me, on me, on me, on me, on me, on me, on me.
Got him. Good call.
Yeah. Yeah, I see that. Oh. Dead. In the truck.
Okay. Okay.
Left window.
In the air. I'm killing this guy, Husk.
Left, more, one more.
I got him. Boys, let me get these last two.
Right here.
I look like a noob.
One down.
Shit.
Oh.
Holy shit.
Oh my
What the fuck? How many is that? Holy shit!
Przyszedł czas na najlepszego, przynajmniej według mnie, newsa w tym odcinku, mianowicie Assassin's Creed Valhalla. Dostaliśmy nowe szczegóły odnośnie gameplayu, którego ostatnio zabrakło. W rozmowie z Ashrafem Ismailem, czyli game directorem najnowszej produkcji, wyszło na jaw kilka fajnych mechanik. Zacznijmy od tego, że najprawdopodobniej w grze pojawi się maskowanie w błocie znane z Ghost Recon Breakpoint. Ta umiejętność pozwoliłaby nam ukrywać się przed wrogami zaraz pod ich nogami. Jestem jak najbardziej za, bo na pewno dałoby to dużo frajdy do gameplayu. Kolejną funkcją, która wraca, jest możliwość ukrywania się w tłumie znana z wcześniejszych części o skrytobójcach. Potwierdzono też, że będzie można mieć w jednej ręce pochodnie, a w drugiej broń, co nie było dostępne w poprzednich częściach. Na pytanie, czy wróci parkour po drzewach, Ashraf dokładnie nie odpowiedział, ale dał do zrozumienia, że skakanie będzie bardziej przypominało to sprzed kilku lat. Wróci motyw z nawigacją z Odyssey, czyli będzie można zdecydować, czy znaczniki misji będą się pojawiać od razu, czy dopiero po obadaniu otoczenia. Będzie możliwość rzucania bronią podniesioną z zabitego wroga w drugiego. Taka mechanika miała miejsce już w starożytnej Grecji. Na pytanie odnośnie podwójnego skrytobójstwa dostaliśmy jedynie info o tym, że będzie można rozbudowywać drzewko skilli związanych z Hidden Blade. Ale o samym podwójnym zabójstwie nic nie wiadomo, Ashraf raczej omijał pytanie, aniżeli na nie odpowiadał. Na zdjęciu widzimy Eivora trzymającego młot, który bardzo przypomina mityczny Mjolnir, czyli broń Thora. Możliwe, że Mjolnir pojawi się w grze, bo przecież trójząb Posejdona był jakoś dostępny w Odyseju i nikt do tego problemu nie miał. Wrogowie mają używać otoczenia do walki z nami. Pewnie będą strzelać w jakieś beczki, podsadzać się, odbijać od ścian i tym podobne. Sporo tego było, ale co wy myślicie? Macie jakieś info, to dajcie znać w komach. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to strzel łapkę w górę, trzydzieści i robię dziesięciominutowe newsiki z kamerką. Wbiję na Discorda, bo to jest bardzo ważne. Discord zrzesza bardzo fajne osoby, fajna społeczność tam się robi. Wpadaj i nie gadaj. Link w opisie. Trzymajcie się, cześć!